Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Na początku tor wydawał się przyczepniejszy, wyjechaliśmy na próbę, okazało się troszkę to złudne, że ten tor nie aż tak trzymał, jak myśleliśmy. Pierwsze biegi troszkę jakby ten tor był bardziej mokry i odjeżdżaliśmy. No później widać, że gospodarze troszkę lali mniej wody i im to bardziej przypasowało. Summa summarum, no całe szczęście, że ta końcówka już pozwoliła na to, że odrobiliśmy tę 6-punktową stratę, no bo to już było gorąco, tak, ciepło, tak bym powiedział. No jakby oczekuje się od nas zwycięstw, idzie nam to bardzo marnie, ale cóż, no sezon jeszcze trwa, znaczy sezon dopiero się rozpoczął, więc trzeba jechać dalej.
Dobrze się czułem, po wyniku też widać, ale wcześniej raz miałem okazję tutaj jeździć chyba 2-3 lata temu, także no nowy tor, ale dzisiaj coś zagrało i jestem zadowolony ze swojego wyniku.
I don't really know. I'm a bit disappointed in my performance, and one defect wasn't anything I could do, but my back wheel got totally destroyed, so that was out of my control. But the last race is just a school error. I should know better, and it caught me out, and I'm very disappointed. And yeah.
No na pewno dziś się pogubiliśmy, ale no mecz na styku, bardzo dobry mecz w sumie, ale tak jak mówię, coś nam brakowało, dlatego trzeba ostro trenować i skupiać się na kolejnych meczach, na kolejnych wygranych.
Yeah, it was on a bit of the slick side compared to normal, but actually it wasn't too bad. There was some good racing. It's probably the slickest I've raced it, but yeah, it wasn't anything to blame.
No staram się jak mogę, tak, no, robić z siebie, wiadomo, że najważniejsze są punkty drużyny, ale też jesteśmy jakby rozliczani z tego, jak punktujemy indywidualnie. Upadek jeszcze w ćwierćfinale Mistrzostw Polski. Wydawało się, że wszystko jest okej, ale no mówię, te 2 dni, no troszkę jestem pobijany, ale jakby nie przeszkadza mi to, żeby punktować i jechać jak najlepiej dla drużyny. Cóż, no jest ogólne niezadowolenie, no ale nie możemy się poddać.